Kochani, bardzo serdecznie Was wszystkich witam. Krótki filmik informacyjny. Chodzi o tygodniówkę na ten tydzień, tydzień 32 od 7 do 13 sierpnia. Mianowicie tygodniówka w tym tygodniu będzie wyglądała troszkę inaczej, w innej formie. Nie będzie jednego długiego czytania, tak jak zawsze było, tylko każdy znak otrzyma swój osobny przekaz. I ma to związek przede wszystkim z czynnikami zewnętrznymi. Chodzi o sprawy techniczne. Wgranie się czytania zajęłoby naprawdę bardzo dużo, a te osobny znak, czytanie podzielone na każdy znak jednak wgrywa się szybciej, bo każdy znak ma swój własny przekaz i te krótsze przekazy wgrywają się szybciej. A zależało mi bardzo na tym, żeby te czytania dziś jeszcze były na moim kanale, a nie jutro. Gdybym wgrał całą tygodniówkę pełną w jednym czytaniu, to byłoby to dopiero jutro, a jutro już jest wtorek, a tygodniówki u mnie zawsze są przeważnie w niedzielę bądź w poniedziałki, więc z tego powodu inna forma troszkę. Wszystkie przekazy znajdziecie na moim kanale, każdy znaczek otrzyma swój osobny filmik, swoje osobne czytanie. Zrobię też playlistę i opublikuję Wam na zakładce społeczności. Pamiętajcie, że warto sprawdzić swój ascendent i oczywiście zachęcam Was do tego, żeby zostawić po sobie ślad w postaci łapki w górę, komentarza, czy też zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału. Wszystkiego dobrego, wspaniałego tygodnia Wam życzę, miłego słuchania przekazów tygodniowych i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.